Jednym z najcenniejszych zabytków naszej gminy jest kościół parafialny pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa w Humniskach. To jeden z zaledwie siedemnastu w kraju piętnastowiecznych kościołów drewnianych o konstrukcji zrębowej. Według zapisków historycznych kościół w tysiąc czterysta dziewiątym ufundował Mikołaj Benko z Żabokruk. Datowanie to potwierdzają badania dendrochronologiczne. Wśród kolatorów świątyni należy wymienić też Zyndrama z Maszkowic oraz Fundację Rodziny Tarnowskich. Kościół w Humniskach był rozbudowywany na przestrzeni stuleci i wielokrotnie zmieniał się jego wystrój. Jednym z nielicznych elementów pierwotnego wyposażenia jest kamienna gotycka chrzcielnica. Kiedy zastąpiła ją nowa, barokowa chrzcielnica, znajdująca się obecnie w bocznym ołtarzu, stara powędrowała do kościelnego lamusa. Po latach wydobył ją stamtąd ksiądz proboszcz Julian Tarnawski i ustawił w kruchcie jako kropielnicę. siódmego października ta cenna pamiątka dawnych czasów pojechała na renowację do pracowni konserwacji zabytków w Krakowie.
Panie profesorze, dlaczego ten zabytek jest tak cenny?
No, przede wszystkim jest bardzo stary i w kontekście tego kościoła, kiedy kościół też jest bardzo stary, chociaż trochę przekształcony później, to jest to zabytek tym cenniejszy. Pewnie okaże się, tak wygląda z wstępnych oględzin, że być może zachowała się też tutaj na nim, na tej chrzcielnicy, pierwotna polichromia. Jak wiemy, gotyk, bo z tego okresu prawdopodobnie ta chrzcielnica pochodzi, był epoką, wbrew takim utartym opiniom, bardzo kolorową i bardzo radosną. I ślad właśnie tego koloru mamy nadzieję i tutaj odnaleźć. Być może, że będzie to też przyczynek do poszerzenia historii Kościoła, do być może przywrócenia jakichś elementów gotyckich również w całym wnętrzu.
A proszę powiedzieć, ta chrzcielnica jest datowana na jakiś konkretny rok?
Nad tym jeszcze będziemy się zastanawiać, bo zawsze prace konserwatorskie przynoszą nowe informacje. Jak sprawdzimy, zbadamy, ile tych warstw na tym kamieniu się zachowało, z którego okresu mogą one pochodzić, zbadamy pigmenty, być może, że są tu też datujące, no jest ogólnie zadatowana jako gotycka. Zobaczymy. Po, po konserwacji, mam nadzieję, będziemy wiedzieć trochę więcej.
A czy mógłby pan powiedzieć parę słów o ornamentyce?
No tutaj jest prosta w zasadzie ornamentyka, no typowa dla, dla tego okresu. Nie wiemy, co jest z tą stopą, czy to jest pierwotna forma na, na samym dole, czy też brakuje tam jeszcze jakiejś bazy. No to jest forma kielicha. Były i takie, i takie rozwiązania. No to, to wszystko się okaże w trakcie pracy.
Chrzcielnica, pamiętająca panowanie króla Władysława Jagiełły, powróci z renowacji jeszcze przed Adwentem. Być może w przyszłości uda się zająć innymi elementami pierwotnego wyposażenia świątyni. Marzeniem księdza proboszcza Juliana Tarnawskiego jest odsłonięcie i wyeksponowanie najstarszej gotyckiej polichromii.